Domyślnie producent ustawia dwa podstawowe: rejestr sprzedaży i rejestr zakupów, dlatego tutaj nie mam możliwości za dużego wyboru. I kolejny parametr, kontrola unikalności dokumentu. Ja ustawię tutaj błąd zapisu. To jest bardzo ważna opcja, która będzie nam mówiła o tym, że nie będziemy mogli zapisać w ewidencji VAT sprzedaży dokumentu, którego numer się powiela. Program zablokuje nam taką możliwość. Zdarza nam się współpracować z biurami, które mają bardzo często problem z klientami, którzy wystawiają faktury w Excelu, zapominając zmienić im numer. Robią to na bardzo prostych formatkach i na etapie wprowadzania dokumentów do ewidencji VAT sprzedaży księgowość ma w tym momencie taki komfort pracy, że program od razu przyblokuje nam zapis takiego dokumentu. Nie wyświetli ostrzeżenia, tylko zablokuje, wyświetli ten komunikat na czerwono i możemy w tym momencie bardzo szybko zareagować, jeżeli jesteśmy na etapie wprowadzania dokumentów. No, rzeczą ludzką jest się mylić, niemniej jednak używanie Excela momentami nie jest najszczęśliwszym rozwiązaniem jako programu do wystawiania faktur, prawda, co niestety tak się objawia.